Melonek. Dzisiaj nagrywamy sobie odcineczek z GTA 5 z moim przyjacielem Kamem.
Kamilosem.
Złym losem niestety. Kamilos. Przywitaj się, mój drogi kolego.
Dzień dobry. Siemaneczko.
Ja tutaj rozwalam każdego, kogo spotkam. O, no i już amo, a jednak ma. Trafiłem, ej, trafiłem, trafiłem, trafiłem tego typa, trafiłem tego typa.
Przytrzymaj myszką. Przytrzymaj myszką. Możesz tak strzelać, tak
A. Dobra, to już wiele wyjaśnia. <clears throat> Ech.
Kurde, ja nie umiem kierować. Ej, dawaj, robimy... Musimy określić, ale jaki challenge mamy?
Nie wiem, jaki challenge mamy. <laughs> Ona.
Nie wiem, no weź coś wymyśl.
Cały dzień w aucie.
Dobra. Nie możemy zginąć.
No, ale no chyba, że nas glina złapie, to robimy od nowa.
No tak, dobra, robimy przez całą mapę.
Bo jak nas złapią gliny, no to o, gliny.
Ej, robimy przez całą mapę, okej?
Da, przez całą mapę challenge, ej, tylko samochodem.
Weź mi zaznacz, gdzie mam dojechać. No, dobra, ja już sobie zaznaczę.
Dobra, już ci zaznaczam.
Tutaj trzeba dojechać. Dobra, mam.
Ile mamy kilometrów do tego?
11, 12, znaczy. Co ty? Policja nas taranuje.
12, co?
Policja nas taranuje.
Super. Super, tylko że mamy strasznie daleko. A ja nie mogę przesunąć ten. Nie wiem czemu, nie wiem widzowie czemu, ale ja cały czas strzelam. Zostawcie w ogóle lajka i suba, bo to bardzo rozwija kanał.
Yeah. Zostaw lajka. W dzwona walnij.
No, w dzwona walnij. W dzwona walnij jak z Minecrafta. Walisz w dzwona.
Jakiś typ nas tutaj dojeżdża. Z tyłu.
Rozstrzelam, robię rozpierduchę. Tak zwaną.
Ej, chyba musimy przejść na...
Rozpierducha w GTA 5!
My chyba musimy przejść na tryb prywatny, bo ciągle jakiś typ nas bije.
Ej, wiem jak nazwę ten film.
Jak?
Rozpierducha w GTA 5 z melonkiem.
Chyba z Kamilem.
A! Szybko uciekaj! Uciekaj!
No uciekam, ale nam się pali auto.
Daję szybciej, nu!
Pali nam się auto.
9 kilometrów. My zginiemy przez tego typa.
Pali nam się auto, nie mogę się...
Widzowie, obudzę sąsiadów, to jest pewne, że obudzę sąsiadów.
Ja nie mogę jechać. Zatrzymałem się.
Boże, bo to jest ten, jak to się nazywa? To jest jakaś pancerna ta.
Chodźmy, może chodźmy na prywatny serwer jakoś. Umiesz robić prywatny?
Nie, zostajmy już na tym serwerze.
Nie, ja biorę.
Za przeproszenie, widzę, za przeproszeniem, zajebiście.
Ej, weź. Spotkajmy się.
Kozacko!
Ja wchodzę do domu, biorę szybkie auto i uciekamy stąd, okej?
Kozacko, widzowie, zajebiście! Za przeproszeniem.
Ja idę do garażu po inne auto i ja idę.
Nie chcę przeklinać, ale no wkurzyłem się, więc mówię, że zajebiście.
Czekaj, jadę po ciebie, jadę, wchodzę do garażu, biorę kwiat.
Ja tu każdego biję. Jestem super pierd.
Nie bij.
Jestem super pierd. Gliny! Gliny, zabijcie mnie!
Ferrari, biorę Ferrari.
Tak, wolny jestem, gliny. Psy, wolny jestem. Psiaki, wolny jestem!
Gdzie ty jesteś?
Strzelajcie, jak jesteście tacy chojracy. No strzelaj! Strzelaj!
Zabił mnie. Zabija mnie typ ciągle.
No strzelajcie! Mam to w tyłku. Wiecie? Wiecie? Akurat, że ja mam to w tyłku.
To wkurza mnie już ta sesja, bo on ciągle tutaj z nim chodzi i mnie zabija.
Co ty nagrywasz? Umieraj. No i mnie znowu ściga glina. Nie wiem w sumie, dlaczego ja cały czas ich zabijam, ale... Ten nagrywał! Tak mnie coś skusiło, żeby nagrać odcinek z GTA 5. Bo bardzo dawno, w sensie w ogóle nie nagrywałem odcinka z GTA. No szanujmy się. Da.
Mam wojnę z tym typem ciągle, który nas zabija.
Czekajcie. Co to? Dobra.
O.
Strzelam do niego.
Weź mi pomóż.
Desperate Gun! Super! Super! Kocham tę grę. Wiecie co, widzowie, nienawidzę. Nienawidzę tej gry, szczerze. Nie no, żartuję, bardzo ją lubię.
Możemy uciec. Poczekaj, spotkajmy się na lotnisku, oki? To jest nasze miejsce na razie docelowe, oki?
Ja nie wiem, ja nie wiem. Ja nie wiem, gdzie jest ten.
Lotnisko?
Tak.
To wejdź na mapę i sobie zobacz.
Dobra, dawaj! Nie wiem w sumie co.
I jadę po ciebie. Stój tam, gdzie jesteś.
Wycinam dziurę. A to jest jakieś ograniczenie ammo, tak, 280 to ma.
Jadę do ciebie. Zobacz.
Rozpierducha z melonkiem.
Jadę po ciebie, oki?
Rozpierducha z melonkiem. O.
Rozpierducha z melonkiem!
Siema.
Rozpierducha z mielonkiem!
No weź mnie, nie, no weź. Zniszczysz mi najlepsze auto.
Co? Jak się odzywasz na odcinku? Jak się odzywasz? Fuck you? Fuck you?
Nic takiego nie powiedziałem.
Nie, ja nie mówię do ciebie, ja mówię do policjanta. Ja ci zaraz fucka mogę pokazać. Bardzo chętnie. O, teraz to właśnie zrobiłem. Naprawdę, ja zaraz środkowego pokażę.
Weź zaznacz na koniec mapy. Zaznacz na koniec mapy. Nie widać, gdzie jest.
Ja zawsze klikam M i jestem bardzo przyzwyczajony do tego, bo w Fortnite'a często gram. W sensie no...
Kliknij P, kliknij P.
Wiem.
O,
To nasze miejsce docelowe.
to weź zaznacz.
To nasze miejsce docelowe.
O 9 kilometrów.
Nieważne. Jezu, jak ja nienawidzę. O!
Wejdź, wejdź, gdzieś zaznacz checkpoint na przykład. Checkpoint.
Nieważne, olać checkpointy.
Nie ma checkpointów?
Nie ma. A!
Ja to najlepszy.
Włączamy piosenkę.
Ale to jest rajdu.
Co włączyć w radiu? To jest radio.
Jakiś typ się ciągle do nas tepa. Widzisz, jakiś typ się ciągle do nas tepa.
No tepa się, bo lubi. Ło! Jeszcze do wody! Nie no, super!
Dobra, wysiadka, wysiadka.
Wychodzimy. Jeszcze kamieniem!
Tu nie
Kamieniem za przeproszeniem w ryja dostałem!
Zostań w wodzie, zostań w wodzie. Policja nas nie widzi, zostań w wodzie, zostań w wodzie. Policja nas nie widzi. Zostań w wodzie. No mówię, zostań w wodzie, a ty...
Nie, chyba się zatrzymała, czyli jednak nas widzi.
Kurde. Nie no, widzi nas, muszę być.
Ja spadam. Ja nie będę łapany przez policję. Jestem za młody. Jestem kapitan Hak Rozpierducha.
Nie?
I właśnie się topię. To jest historia o kapitanie Haku Rozpierduchy, który jest po prostu rozpierduchą.
To nie.
Jest tym, udręką dla rodziny. Jego rodzina...
Uciekaj na ląd, mam auto, mam auto, uciekaj na ląd.
W sumie on rodziny nie ma, ale... Jezu, ja zostaję wsysany przez hak, ja zaraz umieram. I
No wejdź, wejdź na ląd, wyjdź na ląd.
dlatego nazwałem go pan Hak Rozpierducha.
Czy ty mnie słyszysz?
Widzowie. Co?
Wyjdź na ląd.
No słyszę cię, wychodzę.
Wychodź. Ja mam auto.
No wyszedłem na ląd.
No po drugiej stronie akurat miałeś być, ale dobra.
Ło, super. To idę. Mam bardzo mało HP, ja zginę, ja mam tak, ja mam jedną... Nie, nie! Dostałem w locie od pana policjanta, po który porządku pilnuje.
Policjant nas zabijał, to nawet
Ej! Zespiłem się przy tym, gdzie byliśmy. Przy tej wodzie. Ja bardzo lubię tę wodę, w sensie bardzo fajnie, bardzo jest kozackie, jak się spada. Patrzcie to. Wii! Wii!
wkurzyliście mnie.
Proszę!
Czekaj, weź, chodź ze mną, chodź. Ukradniemy hydrę, okej?
Ten odcinek mogę się założyć, że trochę nie wyjdzie, ale i tak to wyślę. Bo GTA 5!
Ale to wytniesz to, co ty powiedziałeś teraz.
Co?
To wytniesz.
Nie wiem.
A umiesz wycinać?
Umiem, nie no. Umiem Nieważne. Recording so many hacker... Gdzie ty jesteś?
Jadę.
Super. A! To ty. Wsiadam. Jedziemy.
Zobacz, jak mało nam zostało do celu.
W ogóle, widzowie, napiszcie, który jest lepszy. Kapitan Hak Rozpierducha czy kapitan Niebieskowłosy?
Ale który to który?
Ty jesteś niebieskowłosy, więc chyba ty jesteś...
No ja mam niebieskie włosy, no tak.
Nie, wiesz, czerwone włosy masz.
Dobra, chciałeś zginąć, to masz.
Nie, żartowałem! Ała. Ała. Mam 500 metrów do celu i kończymy ten odcinek, widzowie, bo... Jest już!
To jest na lotnisko, żeby ukraść hydrę.
Widzowie, jest już godzina, wiecie która? Już wam mówię. 10:46, czyli 22, 25.
Pierwsza.
21:46, Boże. No tak. Ej, dawaj wychodzimy, bo już skończyliśmy cel. Wyjdź.
Nie, bo to jest... Nie, chodź, słuchaj.
Wyjdź z auta!
Ukradniemy hydry.
No to wyjdź z auta, to wyjdź z auta, to ukradniemy ją.
No ale musimy tam wjechać.
Żartowały! O. <laughs> Zastrzeliwuję cię. Jezu, to jest wojsko! Od razu mogłeś mówić, że to jest wojsko!
Jakie wojsko?
To ty!
Wojsko?
No! Wkurzyłem ich!
To jest wojsko! A co cię? A co?
Wkurzyłem ich, no to jest wojsko, czego ty nie rozumiesz.
Wjeżdżaj na te wojsko, wjeżdżaj tam, wjeżdżaj tam. Tylko nie tyłem, bo
<laughs> Jedziemy!
No weź tyłem szybko, please, bo zginiesz.
Jedziemy!
Chcesz zginąć? Albo nie.
Nie.
W lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Nie, w lewo. Jedziesz tam, jedziesz tam. Jedziesz tamtędy, tam jest przejazd.
Prawo.
O.
Prosto.
<laughs> Dobra.
Prawo. Znaczy prosto, znaczy prosto.
No.
Prosto.
Grałem raz jeszcze? Nie wydaje mi się.
I mam 5 gwiazdek.
Ja mam 3.
W prawo.
Co jest? Ej! Ej!
Co?
Ej, bo ja tak się wygiąłem, czyli chyba nam opony mogły przebić. Nie, nie przy...
No wej, gdzie ty jedziesz? W prawo, zakręcaj, wracaj się.
Ui.
No tutaj zaraz w lewo. Ja mam 5 gwiazdek w ogóle.
Ja mam 3.
Ja mam 5 w lewo, czyli maksymalna. I tutaj są dwa odrzutowce. To jest hydry.
To?
Bierzemy te hydry! Dobra, ja wysiadam i biorę tą hydrę, która tutaj jest. No to jest moja!
Nie, bo... No! No nienawidzę cię, człowieku!
To jest moja! <laughs> Wiem.
Chamie najgorszy!
No dobra, dam ci tą hydrę, ale spotkajmy się na lotnisku normalnie, okej?
No i... Jestem na pustyni, więc się nie spotkamy raczej na lotnisku, bo jestem na pustyni.
No leć! Nie no, dobrze.
No i widzisz? Karma wraca, mój drogi. Karma wraca, mój drogi. Niestety. Dobra.
Jesteś na ciebie. Chodź tu.
Dobra. Chodź, to ostatni napad i skończymy odcinek.
Dobrze.
Ała, strzela ktoś do mnie. Co do mnie strzelasz?
Nie wiem, ale ja do ciebie nie strzelam.
No nie, wcale. Nie bij mnie, jestem w gangu Rodrigueza! Nie bij mnie, nie bij mnie! Nie bij mnie!
Ty mnie nie bij.
Nie bij mnie, jestem w gangu Rodrigueza!
Ja muszę obejrzeć ten film.
To też było z GTA, tylko że ty... Stój! Au! No ty jesteś chora na łeb. Umierasz. Za karę... To też się... Oho! Ze snajperki mnie zastrzelił. No ale no przykro się mówi. To nie jest dobry gość do nagrywania filmów.
Ty rozjeżdżasz.
On nie jest dobry do nagrywania.
A co ty rozjeżdżasz?
Co?
Co mi rozjeżdża?
Jak to ja cię rozjeżdżam?
No, tutaj.
Zostaw mnie!
Dobra, no to ty mnie zostaw, nie rzucaj granatami. Dobra, poczekaj. Nie, stop, stop, ogarnijmy auto, ogarnijmy auto, ogarnijmy auto, mówię stop. No i
Umarłeś?
tak, przez kierowcę.
Zastrzelony.
Dobra, poczekaj, ja ogarnę nam wóz.
Stój no.
Jingan. A on... Ty jesteś chora. Oj, policja przyjechała! Szybko! Nie trafiłem, mam aima Arturka takiego. Mam taki... Ała! Umieram.
To umrzyj.
Umrę.
Umrzyj.
Nie, nie zostawiaj mnie!
A ty
Nie zostawiaj mnie, proszę. Nie, mam mało HP. Ja zginę, zginę.
nie zginąłeś. A ty...
Co nas wjeżdża? A, bo strzeliłem w sumie, więc to jest akurat... Nie wiem, aima Arturka mam i nie trafiam. Mam taki aim Arturka 2.0. Ale coś dzisiaj, coś fartów nie mam na odcinkach teraz.
Ej, a jutro nagrywamy tu?
Wojskowy ten!
O której jutro kończysz lekcję w ogóle?
Ja 12:30.
Ej, no to tej samej, to gramy jutro? Też
Ok. Dobra, widzowie. To by było na tyle w tym odcinku.
Nie, poczekaj, jeszcze chwilkę tutaj, o, te dwie hydry chociaż ukradnę.
No te dwie chydy to nam zajmie 500 lat, zanim je ukradniemy, więc...
A ty zginąłem?
Ja już wolę skończyć odcinek.
No dobra, to skończę odcinek.
Da, widzę, to by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie lajka, suba, bo to bardzo rozwija kanał. Mam nadzieję, że nic w sumie, zostawcie lajka, suba, komentarz, wszystko, wszystko co chcecie. Nie musicie, ale bardzo was o to proszę. Ja się z wami żegnam.
Ale...
Ja się z wami żegnam, pożegnaj się, Kami.
Bye, bye.
Nie.